Jeśli chcesz wygrać dwieście złotych praktycznie za darmo, dołącz do SUPERBET z linku w opisie i obstaw za minimum dwa złote awans Barcelony w meczu z Osasuną, a w przypadku wygranej otrzymasz dodatkowe dwieście złotych na grę w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. Szczegóły w opisie i w przypiętym komentarzu.
Super Puchar Hiszpanii, jedyna szansa na trofeum Barcy w tym sezonie.
To jasne, potężna wrzutka na główkę.
Co jest kurwa?
Boom, bada bop, boom, pow.
Jeszcze jest czas! Jeszcze, kurwa, jest czas! Żeby ich zajebać wszystkich!
Nope. Nope. Now to strike.
Kurwa, co ty robisz?
Pokój grabarza. Wszystko będzie dobrze.